Hejka, z tej strony Dzikikot i witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Ostatnio poszło nam bardzo dobrze, moi drodzy. Mamy już cztery zwycięstwa na dziesięć. Także gol dzika to my na sto procent. Przeciwnik się już nie rusza na... Aj, za mocno uderzyłem troszeczkę. Ajajaj, też mój błąd. Ja się muszę wycofać mocno. Zobaczymy, co, zobaczymy, co zrobi przeciwnik. Pomylił się, ja też się pomyliłem. Nie, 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 nie. Tu to nie weszło. Akurat idealnie, moi drodzy. Uderzenie na brameczkę, on nie, nie dojedzie do tego i mamy jeden do zera. Jak widzicie, człowiek się może wywalić, wy, po prostu wylać w obronie, ale na jedynkach właśnie takie rzeczy nawet mogą skutkować tym, że i uda nam się zdobyć bramkę. No nie, nie ma drugiej osoby, czy nawet dwóch osób, które pomogą, które obronią sytuację. Ojej. Dobra, przebitka. Uuu, ej, to było dobre. To było dobre, naprawdę, ze strony przeciwnika. Podbitka na metr, można powiedzieć. No, chłop się tam pobawi pewnie. Zobaczymy co. To jest na szczęście słupek. Ajajaj, gdybyśmy mu to, moi drodzy, wybili tak se po prostu, to by było naprawdę piękne. Chłop tu lata, no chłop se popisuje totalnie, ale to on, moi drodzy, przegrywa. Ojojoj. Nie, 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 ależ teraz błąd zrobiłem. Troszkę zagrałem piłkę mm, do swojej bramki, no on mnie zniszczył i bez problemu to wykorzystał. Dobra, ale no remis, nic się nie stało i tak trochę tą bramkę, którą... Ajajaj. O, teraz trzeba się cofać, nie możemy pozwolić na tą akcję. No i moi drodzy, no chłop, la... nie, to, to nie są goldy, to nie są, moi drodzy, goldy, to są osoby bez rangi według mnie, bo tak gold nie gra. To to jest platyna minimum. Platyna minimum, jak nie jakiś diament, czy, czy to już nie będę mówić nawet więcej o dalsze rangi, ale platyna to minimum. A i też, moi drodzy, kontratak. To musi być nasz kontratak. Mamy! dwa dwa. To jest właśnie, dlatego uwielbiam jedynki. Jeden błąd ze strony przeciwnika, trochę mocniej się tutaj pobije o piłkę. My wygramy tą walkę i kontratak. I bro, eee, jeszcze będzie pisać naprawdę toksyczność ludzi. A zobaczę, następną powtórkę jeszcze chyba zobaczę, moi drodzy, tak, tak po prostu, bo widzę, że ludzi to bardzo denerwuje, także. Oj, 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 ale słupek teraz. Mam dużo szczęścia, moi drodzy, w tej akcji.
Co zrobi przeciwnik? No on się, on się bawi, no dajmy mu się czat bawić, nie ma co jakoś bardzo... Oj, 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 no to się da mój czat zabawić. No zostawiłem troszeczkę, odsłoniłem górną strefę bramki, no i tak się to niestety kończyło. Ale to jeszcze nie jest przegrany mecz oczywiście. U, ależ moi drodzy uderzenie, no cudowny strzał normalnie. Jak progracz, moi drodzy, można powiedzieć. No idealne okienko, już myślałem, że to będzie poprzeczka i trochę się zawiodłem. Oj, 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 że chłop to wybił, naprawdę, no chłop gra dobrze, naprawdę chłop gra bardzo dobrze. Wypadł, chłopie. Dobra, i moi drodzy, my ruszamy też z kontratakiem. Na spokojnie, na spokojnie. cztery trzy, no ja nie, ja nie wiem, ja nie wiem po prostu jak chłop to robi, ale to jest... Nie wiem, naprawdę nie wiem, czy on ma nowe konto czy coś, ale no... Na pewno tak nie gra gold, no to jest pewne. Oj, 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 udało się przebić, udało się to jakoś przebić, cztery cztery, moi drodzy, także no co chwilę, bramka za bramkę, tylko ja to muszę gonić, a nie przeciwnik, to jest najgorsze. W tym meczu, mimo że miałem więcej punktów. Oj, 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 też, moi drodzy, mamy brameczkę, to musi wejść, mamy! pięć cztery. Kolejny kick-off wygrany, naprawdę uwielbiam kick-offy w tej grze, według mnie to jest mój atut. Czasami wyjdzie, czasami nie, ale w tym meczu wychodzi to, że tak powiem, idealnie. Dobra, to się idzie ten w ten sposób. Moi drodzy, sześć cztery. <clears throat> Nie wiem, chłop opuszcza grę, chłop się po prostu poddał, moi drodzy. Nie wiem, on naprawdę mógł mnie porobić, ale nie wiem, przez farta, przez kick-offy. Kick-offy go zniszczyły w tej gierce. Ale dobra, moi drodzy, także przechodzimy do kolejnego meczu. Jak widzicie, mam już pięć zwycięstw na dziesięć. Złoto dwa, dywizja czwarta, moi drodzy. Zaraz będziemy mieli złoto trzy, naprawdę. No, platyna no, musi być, musi być, naprawdę. Szczególnie na początku sezonu. E, dobra, zwycięzca turnieju jest w sezonie trzecim na poziomie diament, moi drodzy. To jest poziom diament. Uj, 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 to było tak, nie przy, tak przypadkowa, tak dobre, moi drodzy.
I gol! Ja po prostu patrzyłem na piłkę i czekałem, co się wydarzy. Czysta, prosta bramka. Troszkę spóźniony przez to, że starałem się przeczytać, co on tam powygrywał, ale jak widzicie, no ze mną raczej nie wygra. <laughs> A uderzenie celne, w ogóle to jest chyba ta nowa mapa, którą dodali do gry. To kojarzę, nie pamiętam tych map za dobrze. A spokojnie. Aż, moi drodzy, cisza przed burzą. Oj, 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 oj. Dobra, mamy uderzenie na ten, niestety. Zabieramy mu wszystkie boosty. Nie ma co mu zostawiać, ani jednego. Chłop też nie wie za bardzo co zrobić, musi dryblować. Dobra, idealnie mamy, moi drodzy, kontrę, byle jej nie zwalić. Dokładnie. I dwa do zera. Szybko, prosto, przyjemnie. I bardzo ładna mapa, tak powiem, <laughs> na off-topie trochę. Niby, niby zwycięzca turnieju na diament, tak mi się wydaje, że to jest diament w ogóle, nie, jakby nie wiem. <laughs> Wyższej rangi czat niż platyna to ja nie widziałem w życiu. E, także... Także może, ale mi się wydaje, że to jest diament. Tak, mi się wydaje, że to jest grałem, bo e, Grand Champion chyba jest e, czerwony, ależ piękna, moi drodzy, bramka przeciwnika, dwa do jednego. To idealne od słupeczka w samo okienko. Zobaczmy powtórkę. No piękna, od słupeczka do brameczki. Idealnie. Ale dwa jeden to jeszcze nic nie jest straconego. Oj, i kick-off na naszą korzyść, moi drodzy. Na spokojnie, trzeba wyczekać. A jak gdyby się czat wylał, to by naprawdę to źle mogło dla niego skończyć. Dobra, chłopie, weź mnie, puszczaj. Barony na łeb, cyk. I mnie tu trzymał. Ja nie będę tutaj walczył, bo on ma taką ochotę. Ja tu jestem czysto po... Chłop nie trafia. Czat! Chłop nie trafia w piłkę. Nie trafia w piłkę, bo chciał się popisać, chciał, że pokaże, że umie latać. A ja sobie zgarnąłem piłkę na ziemi bez żadnych trików i trzy do jednego, no. Także no, widać, że to jest gol, czy to jest diament, to nie wiem, nie wiem. Myślę, że mógł ktoś mu wygrać ten, ten turniej, bo nie za bardzo. A ja zostałem czat zniszczony. Tego się troszeczkę nie spodziewałem, myślałem, że bardziej się skupi na piłce, ale dobra, no niech niszczy. Ma taką opcję.
Ja się wycofam na spokojnie. Oj, oj, oj. Może to nie wleci jakimś cudem? Nie, no to wleci, to, to wleci. To był mój błąd. Jeszcze tutaj boosta nie miałem. Już nie trafiłem w tamtego. Gdybym trafił w tamtego boosta, no byłaby jakaś chociaż nadzieja, żeby to obronić. Znowu trzy dwa. Chłop zostaje na bramce, zobaczymy, będzie się chciał popisywać. Udało mu się to. Zobaczymy, czy teraz sobie poradzi. Moi drodzy, na boczek, żeby było bezpieczniej. Zagranko. No, no to, to udało mu się to obronić, no muszę mu to przyznać, no broni to ładnie no. Na spokojnie. Poprzeczka. Na spokojnie, co? To trzeba podprowadzić. Na spokojnie. Może będzie też to zagrywał. No to jest niebezpieczna akcja na naszą... No i wbił to. Udało mu się to wbić, był pierwszy po prostu. No i nie miałem nic do powiedzenia za bardzo. trzy do trzech. Ale jeszcze jest duża nadzieja, że to wygramy. Trzeba zagrać na spokojniej. O, o, widzicie, moi drodzy, takie coś. I on w tym momencie traci brameczkę na cztery do trzech. Jeszcze poprawiłem ten strzał, żeby na pewno wpadł, a nie poszedł w jakiś słupek czy coś. I wychodzimy na prowadzenie. I ten kick-off, moi drodzy. Kolejny kick-off i to może być kolejna bramka dla nas, także... Ujujujuj. Teraz to już to nie był kick-off dobry. Oj, oj, no nie, dałem się nabrać na strasznie prostą rzecz, no ale dobra, no cztery do czterech i jak widzicie, to, to co strzelam, to tracę i to bardzo głupie, także no. Oj, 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 i teraz tracę to już w ogóle masakrycznie. Słupek! Chłop to jakimś cudem dobił. No już myślałem, że słupek już się troszeczkę cieszyłem, a tu jakimś cudem to on jeszcze dobił. No i dobra, pięć cztery przegrywamy. Kick-off kolejny. No kolejny kick-off nie na naszą korzyść, także nie za dobrze. sześć cztery, to jest po, to jest po meczu, czat, to już jest po meczu, niestety ten mecz akurat przegramy, no nie możemy cały czas wygrywać. Myślę, że i tak dużo powygrywaliśmy, czy to na odcinkach, czy nie. To w tym nowym sezonie. No, kolejny kick-off, chłop się chyba nauczył grać kick-offy, albo po prostu... Uuu. Dobra, mamy obronę, moi drodzy.
No to leci na słupek. Ta, to leci na słup, to leci na dobitkę. siedem cztery, siedem cztery, moi drodzy. Myślę, że poddamy ten mecz. Poddamy, nie, nie warto już, i tak już go przegramy. Także no jeszcze chłop. No i moi drodzy, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. Hejka!